Das deutsche Heer ist gerüstet.
Niemiecka armia demonstruje swoją potęgę. Witany entuzjastycznie pancernik Schleswig-Holstein przekazuje staremu miastu hanseatyckiemu pozdrowienia od niemieckiej marynarki wojennej.
Jubelnd empfängt die alte Hansestadt das Schulschiff Schleswig-Holstein, das ihr den Gruß der Kriegsmarine entbietet.
Kończąc nasz dzisiejszy program, życzymy wszystkim dobrej nocy.
Miasteczko Wieluń, dwadzieścia jeden kilometrów od granicy trzeciej Rzeszy. piętnaście tysięcy mieszkańców. W Niemczech trwają wakacje. Adolf Hitler powrócił na Obersalzberg do Berchtesgaden. On nie ma urlopu. Wraz ze swoimi zaufanymi snuje wielkie plany nowych Niemiec.
W Wieluniu były dwa kina, kino Hel i kino Goplana. Tak się składało, że właścicielem kina Hel był kolega mojego ojca. Więc mój tata bardzo często zabierał mnie ze sobą do kina na seanse.
America's distinguished visitor, Herr Einstein, fifty-one-year-old wizard of mathematics.
And pleasure to welcome you, the greatest scientist of Germany, city of the world. I'm delighted.
Bonneville w Stanach Zjednoczonych znany rekordzista szybkości George Eyston na specjalnie zbudowanym samochodzie osiągnął zawrotną szybkość trzystu mil angielskich na godzinę.
Muszę sobie postawić pytanie, o co właściwie chodzi. Czy o swobodę ludności niemieckiej w Gdańsku, która nie jest zagrożona, czy o sprawy prestiżowe, czy też o odepchnięcie Polski od Bałtyku, od którego Polska odepchnąć się nie da.
Traktat wersalski w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przyznał Polsce terytorium na Pomorzu Gdańskim, rozdzielające zwarty obszar dawnej Rzeszy Niemieckiej. Polska uzyskała w ten sposób dostęp do Bałtyku. Niemcy od początku kwestionowali to rozwiązanie, ale dopiero Hitler, grożąc siłą, zażądał eksterytorialnego korytarza do Królewca oraz włączenia Gdańska do Niemiec.
Und dass da die nächste Phase der Krieg sein würde, nach meiner Erinnerung ist uns das als Knaben, wir waren ja da achtzehn, neunzehn Jahre alt, nicht bewusst gewesen.
Że następnym etapem będzie wojna, tego my jako chłopcy mieliśmy przecież wtedy osiemnaście dziewiętnaście lat, nie byliśmy świadomi.
Die Ausrüstung war ausgezeichnet und da merkte, daran kann man wieder als, als ganz klares Indiz hinweisen, äh, es, es war alles vorbereitet zum Krieg.
Uzbrojenie było doskonałe i wszystkie oznaki wskazywały, że zbliża się wojna. Wydano nam ostrą amunicję i już wiedzieliśmy, tym razem będziemy strzelać.
Nach der Landung wurde dann das Filmmaterial bei uns entwickelt.
Materiał fotograficzny wywoływano u nas.
Da war ich dann eben daran beteiligt.
Akurat ja brałem w tym udział.
Und das Entwickelte äh, wurde dann später von zu Bildplänen zusammengestellt.
Z tego, co wywołano, tworzono później fotoplany, a całość opatrywano współrzędnymi, żeby można było dokładnie określić poszczególne punkty.
Und das Ganze wurde dann mit Koordinaten versehen, damit man also auch die einzelnen Punkte genau äh, definieren konnte und wurde vor allen Dingen auch mit Bikularlupen abgegrast, damit man sehen konnte, ob sich hinter irgendeinem Waldgebiet sich feindliche Truppen aufhielten.
Ale przede wszystkim sprawdzano, używając lup binokularnych, czy za jakimś lasem nie znajdują się wojska nieprzyjacielskie.
Lotnisko w Brzegu, jedno z największych na Śląsku, znajdowało się pięćdziesiąt kilometrów od polskiej granicy.
Ich war ja noch Flieger, also einfacher Soldat, und äh, war also der, der Zubringer, der diese Bildpläne aufgerollt bei sich hatte.
Byłem wtedy lotnikiem, czyli zwykłym żołnierzem, a moim zadaniem było przynoszenie fotoplanów, jeśli pojawiały się jakiekolwiek pytania dotyczące zdjęć.
Und wenn irgendwelche Fragen aktuell waren, die also auch die Luft betroffen haben, dann betrafen, dann hieß es, der Flieger soll mit seiner Karte kommen.
Mówiono wtedy, że lotnik ma przyjść ze swoją mapą.
Na Zamku Książąt Piastowskich w Brzegu analizowane są sprawozdania, które potem trafiają bezpośrednio do Hermanna Göringa. Naczelny dowódca Luftwaffe chce podarować Hitlerowi wojnę błyskawiczną. Jego lotnicy mają bombardowaniami przygotować drogę armii lądowej i złamać opór polskich sił zbrojnych.
Mama moja szykowała mnie do szkoły. Miałem, jakkolwiek jeszcze nie skończyłem siedem lat, ale no byłem dosyć rezolutny chłopaczek, już umiałem czytać, znałem się na zegarze. I kupowaliśmy przyrządy szkolne, książki, tornister. Tornister był taki tekturowy, elementarz.
Szykowałem się do szkoły. No i cieszyłem się z tego powodu, tym bardziej, że już byłem tydzień wcześniej na takim rozpoznaniu, gdzie będę siedział, z kim będę siedział. Miałem sobie zapamiętać nawet kolegów. No i cieszyłem się, ten tydzień czasu tak mi jakoś długo schodził, bo miałem do tej szkoły iść, a umiałem już czytać, także trochę się dziwiłem, co ja tam będę robił, no ale mówię, jakoś tam będzie ciekawie.
Hitler wollte den Krieg oder hat ihn äh, einkalkuliert.
Hitler chciał wojny, w każdym razie jej nie wykluczał. Odnosił przecież znakomite sukcesy w latach poprzednich, w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym zawierając układ w Monachium, w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego zajmując Czechosłowację.
Ähm, er war ja äußerst erfolgreich gewesen in den Jahren zuvor, zuletzt auch neunzehnhundertachtunddreißig mit äh, der Münchner Abkommen, der Zerschlagung der Tschechoslowakei, dann im März neunzehnhundertneununddreißig äh, die Westmächte sahen, dass sie mit ihrer Appeasement-Politik nicht mehr weiterkamen.
Dopiero wtedy mocarstwa zachodnie zauważyły, że ich polityka utrzymania pokoju za wszelką cenę już się nie sprawdza.
W wyniku przegranej pierwszej wojny światowej i traktatu wersalskiego Niemcy musiały zredukować armię i ograniczyć zbrojenia, w tym produkcję samolotów i czołgów. Jednak inżynierowie nie przerwali pracy.
Niemiecką Luftwaffe dowodził Hermann Göring, as lotniczy z okresu pierwszej wojny światowej, jeden z najbliższych współpracowników Hitlera. Bombowiec nurkujący Junkers Ju osiemdziesiąt siedem B Sztuka, zwany w Polsce Sztukasem, był podstawowym samolotem szturmowym armii niemieckiej. Był uzbrojony w trzy karabiny maszynowe oraz ładunek bomb. Syreny miały wzbudzać panikę wroga. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku do ataku na Polskę przystąpić miało dwa tysiące bombowców.
I'm slightly surprised by the, uh, the title of the, um, of the film, uh, Hitler's War of Aggression.
Jestem trochę zdumiony tytułem filmu Agresja Hitlera na Polskę.
The aggression was arranged by Hitler and Stalin together, and Poland was conquered by the Wehrmacht and the Red Army acting together.
Agresję spowodował Hitler do spółki ze Stalinem. Polskę podbił Wehrmacht oraz Armia Czerwona współdziałając ze sobą.
Hitler był lustrzanym odbiciem wodza Związku Sowieckiego Stalina. I tu i tam rządziła jedna partia, i tu i tam były obozy koncentracyjne. I Stalin i Hitler dążyli do wojny.
Tymczasem w Moskwie trwały negocjacje angielsko-francuskie nad ostatnim punktem układu o wzajemnej pomocy, czyli nad konwencją wojskową. Rozmowy toczyły się w atmosferze nieufności. Delegat francuski przedstawił wprawdzie projekt wojskowej współpracy, ale została ona uzależniona przez marszałka Woroszyłowa od udostępnienia Armii Radzieckiej przemarszu przez teren Polski i Rumunii. Jednakże rząd polski, jak i rumuński nie zgodziły się na to. Ambasador francuski w Warszawie Noël przekazał do Paryża. Polacy się boją, iż wojska sowieckie raz wszedłszy na ich terytorium, już z niego nie wyjdą.
Сталин, но он играл очень красивую игру.
Stalin był sprytnym graczem.
С одной стороны, он говорил, нам нужна безопасность в Европе, безопасность в Европе.
Z jednej strony wzywał: potrzebujemy systemu bezpieczeństwa w Europie i zapraszał rządy Wielkiej Brytanii i Francji, żeby prowadzić z nimi rozmowy.
И приглашал правительство Великобритании и Франции, чтобы они вели переговоры с ним. И говорил Гитлеру, смотри, я тебя удушу с Великобританией и Францией.
Z drugiej mówił do Hitlera: popatrz, ja ciebie uduszę razem z Wielką Brytanią i Francją.
С другой стороны, он вел переговоры с Гитлером одновременно. Вот.
Rozhuśtywał Stalin łódkę.
Раскачивал Сталин лодку. Великобритания и Франция ничего не понимали в политике Сталина.
Wielka Brytania i Francja nic nie rozumiały z polityki Stalina i do dziś nic z niej nie zrozumiały.
Они ничего не поняли до сих пор.
Hitler felt safe that Stalin would not um, attack Germany, that Stalin would only undertake a local war.
Hitler był przekonany, że Stalin nie zaatakuje Niemiec, a jedynie będzie toczył jakąś lokalną wojnę.
Um, equally, the Western powers were fairly certain that, that the, the Soviets would not join in a larger war.
Podobnie zachodnie mocarstwa były pewne, że Stalin nie włączy się do większej wojny. A czego naprawdę nie rozumieli, to tego, że Hitler i Stalin dojdą do porozumienia odnośnie lokalnej wojny przeciwko Polsce.
What they didn't understand is that Hitler and Stalin would come to an agreement about a local war against Poland.
Gdańsk i korytarz muszą wrócić do Rzeszy. Wolą Gdańska jest powrót do Rzeszy. Coraz więcej polskich żołnierzy pod Gdańskiem. Generalna mobilizacja w Polsce. Polska wznieca pożar. Barbarzyńskie przejawy polskiego terroru. Nagonka na wszystko, co niemieckie.